Że tak krytykowana jest, tak? Że to dla dzieci nie powinno być. Sam raz dla grupy docelowej Natsu, czyli dzieci 8-10. Ups. <laughs> Ale czekaj, przez las i jakiś jebany cham. Kto to może być?
Ej, a Kinny Zimmer się skończył wcześniej, niż się zaczął. Kurwo jebana! 2 miesiące, kurwa, minęły.
Dobra, a Natsu coś tutaj kurwa zrobiła, czy nic nie zaśpiewała?
Wypierdalaj, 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 chamie jebany. Wypierdalaj, chamie jebany. Wypierdalaj, wypierdalaj, wypierdalaj.
5 złotych.
Dzięki, Undi Onyx. Pokazała się dwa razy. Okej. Widziałem, że Brzoza TV skomentował.